Serdecznie. Jest niedziela, dwudziestego października. Puszczamy kolejne loty. Jest ciepło, ładna pogoda. Puszczamy kolejne treningi, loty. Tutaj górniak. Puścimy między innymi młodego, niespierzonego żałobnika. Bociana na takiej głowie jednego. Ten jest nawet na lepszej głowie. Też idzie w górę. I jeszcze jeden samiczka też idzie w górę. Do domu dwa kilometry. Żałobniczek i bociany poszły w górę. Rynek Górniak w Łodzi. A zresztą jedziemy dalej na około osiem kilometrów.